Nasza polityka rodzinna wymaga jeszcze przemyślenia, co zrobić, żeby prognozy demograficzne, które mówią o tym, że coraz mniej Polaków będzie się rodziło, były nieco mniej pesymistyczne, czyli jak zachęcać Polaków do posiadania większej liczby dzieci, ale także jak myśleć o tym, żeby system edukacji, rynek pracy, system zdrowia publicznego czy ochrony zdrowia także były przygotowane na to, że Polacy starzeją się, żyją coraz dłużej i coraz więcej mamy starszych osób w naszym społeczeństwie. Można to zrobić przez rozwiązania systemowe. Bardzo wiele krajów takie rozwiązania wprowadziło. Tutaj przykładem jest Francja, gdzie z jednej strony polityka rynku pracy, z drugiej strony zapewnienie opieki nad dziećmi, gdzie praktycznie opieka żłobkowa czy przedszkolna są powszechne, także rozwiązania podatkowe i przyjazną atmosferę wobec rodziny doprowadzono do sytuacji, gdzie tych dzieci rodzi się coraz więcej. Czyli my też powinniśmy myśleć o takim pakiecie rozwiązań, który tworzy przyjazny klimat dla rodzin, tworzy stabilne, bezpieczną sytuację na rynku pracy dla osób młodych, tak żeby one chciały mieć dzieci i decydowały się na to, żeby mieć dzieci. Kryzys jest takim momentem, kiedy trzeba bardzo poważnie zastanowić się, gdzie i jak inwestujemy nasze pieniądze z perspektywą przyszłości. Inwestycje w żłobki, w przedszkola, można powiedzieć, są w pewnym sensie społecznymi inwestycjami, inwestycjami, które mogą przynieść zwrot w przyszłości i tym bardziej w czasie kryzysu bardzo ważne jest to, żebyśmy sensownie inwestowali te pieniądze, które mamy, a to jest bardzo dobra inwestycja.